Czy potrzebujesz natychmiastowego cudu uzdrowienia? Bóg działa teraz. Przygotuj się, aby poczuć moc Ducha Świętego dotykającą Twojego życia. Zanim rozpoczniemy tę potężną modlitwę, napisz w komentarzach: wierzę w cud Boży. Razem ogłośmy zwycięstwo przez wiarę. Wszechmogący Boże Ojcze, nieskończonego miłosierdzia i dobroci, stajemy teraz w Twojej świętej obecności, ufni, że Twoja moc dokonuje cudów pośród nas. Uznajemy, że Ty jesteś Bogiem, który uzdrawia, odnawia i przywraca, tym samym wczoraj, dziś i na wieki. Ty jesteś tym, który rozkazuje, a wszystko się staje, tym, który dotyka najgłębszych ran i przemienia niemożliwe w chwalebne świadectwa. Wiemy, Ojcze, że żadna przeszkoda nie jest zbyt wielka dla Twojej mocy. Żadna choroba nie jest odporna na Twoje słowo. Żadna sytuacja nie jest poza Twoim zasięgiem. Dlatego w tej chwili modlitwy i oddania stajemy przed Tobą, pewni, że coś nadprzyrodzonego zaraz się wydarzy. Ty jesteś Bogiem, który działa natychmiast, który nie zależy od ludzkiego czasu, aby dokonywać cudów. Wierzymy, że gdy podnosimy naszą wiarę i kłaniamy się przed Twoim tronem łaski, niebo się otwiera, a uzdrowienie już zaczyna płynąć. O Panie, wiemy, że często ciężary są ogromne, a bóle wydają się nie do zniesienia. Są chwile, gdy łzy płyną bez końca, a dusza czuje się przygnębiona w obliczu diagnoz lekarskich, ograniczeń fizycznych lub codziennych zmagań, które wyczerpują siły. Ale trzymamy się obietnicy, że Ty jesteś Bogiem, który leczy wszelkie choroby i odbudowuje każdą złamaną część naszego jestestwa. Ogłaszamy przez wiarę, że żadna broń ukuta przeciwko nam nie odniesie sukcesu, ponieważ Ty jesteś naszą ucieczką i twierdzą, pomocą zawsze obecną w trudnościach. Ojcze, wiemy, że żaden guz, stan zapalny, infekcja ani ból nie mogą oprzeć się Twojej obecności. Żadna depresja, lęk ani emocjonalna udręka nie mogą przetrwać wobec Twojego światła. Tak jak Jezus wyciągał ręce nad chorymi i natychmiast ich uzdrawiał, wierzymy, że Twój Duch Święty teraz dotyka każdego, kto uczestniczy w tej modlitwie. Panie, odrzucamy wszelkie wątpliwości i strach, które próbują osłabić wiarę i ogłaszamy w imieniu Jezusa, że to jest czas boskiej interwencji. Deklarujemy, że łańcuchy są łamane, duchowe więzy są niszczone, a pełnia zdrowia zostaje uwolniona. Wiemy, że Twoje słowo zapewnia nas, iż przez rany Chrystusa zostaliśmy uzdrowieni. Ta obietnica jest żywa, potężna i wystarczająca, by odmienić każdą sytuację, nawet najbardziej beznadziejną.
O Boże, prosimy, aby Twoje namaszczenie spłynęło na każde serce i ciało, które potrzebuje szczególnego dotyku. Dotknij, Panie, tych, którzy leżą przykuci do łóżka od tygodni, miesięcy lub nawet lat i spraw, by powstali umocnieni. Wylej swój balsam uzdrowienia na tych, którzy otrzymali przygnębiające diagnozy, pokazując im, że Twoja moc jest większa niż jakikolwiek ludzki raport. Niech to, co wydaje się niemożliwe, zostanie teraz pokonane dzięki Twojemu najwyższemu autorytetowi. Odnów, Panie, siły tych, którzy czują się osłabieni i bez nadziei, którzy zmagają się z walkami fizycznymi, emocjonalnymi i duchowymi. Twoje słowo zapewnia nas, że tam, gdzie dwóch lub trzech jest zgromadzonych w Twoim imieniu, tam Ty jesteś pośród nich. Dlatego w tej modlitwie o uzdrowienie i wyzwolenie wołamy o manifestację Twojej boskiej mocy. Dotknij, Panie, otwartych ran, ukrytych bólów i uporczywych chorób. Niech każda diagnoza raka, cukrzycy, problemów sercowych lub chorób przewlekłych zostanie rozproszona przez autorytet imienia Jezusa. Odbuduj, Panie, każdą komórkę, każdy organ i każdy system ciała. Niech ta modlitwa będzie jak rzeka życia, płynąca, by dotrzeć do tych, którzy potrzebują uzdrowienia fizycznego, emocjonalnego i duchowego. Ogłaszamy, że suche kości ożyją na nowo i że Twoje światło rozproszy każdy cień strachu i zwątpienia. Panie, wyciągnij swoją potężną rękę nad tymi, którzy cierpią w ciszy, którzy płaczą nocami i którzy często czują się opuszczeni. Ty jesteś Bogiem, który nigdy nie zawodzi, który odpowiada na modlitwy i dokonuje cudów. Twoje słowo mówi, że przez rany Chrystusa zostaliśmy uzdrowieni i na tej obietnicy opieramy nasze deklaracje uzdrowienia dla ciała, uwolnienia dla duszy i odnowy dla ducha. Wejdź, Panie, na oddziały intensywnej terapii, do szpitalnych sal i domów, gdzie panuje rozpacz. Przynieś pocieszenie zmartwionym sercom i nadzieję tym, którzy walczą z poważnymi chorobami. Niech ta potężna modlitwa dotrze do każdego domu, usuwając niepokoje i przynosząc boskie odpowiedzi. Panie, działaj także w chorobach emocjonalnych, ulecz depresję, lęk i stres, które niszczą życia. Wiemy, że Twoja moc jest nieograniczona i że nic nie może powstrzymać poruszenia Twojego Ducha Świętego w tej chwili. Ojcze, Ogłaszamy zwycięstwo nad każdą chorobą i każdym duchem ucisku. Deklarujemy w imieniu Jezusa, że łańcuchy są łamane, a więzy duchowe niszczone. Niech każda osoba słuchająca tej modlitwy otrzyma nadprzyrodzone namaszczenie do pełnej odnowy. Niech świadectwa uzdrowienia i cudów zaczną się pojawiać jako żywy dowód Twojej mocy. Wiemy, że ta modlitwa o uzdrowienie i wiarę nie pójdzie na marne, bo Ty jesteś wierny i potężny, aby wypełnić swoje słowo. Ogłaszamy uzdrowienie ciała, duszy i ducha, wierząc, że ta modlitwa jest narzędziem w Twoich rękach, aby przynieść natychmiastowe uwolnienie i odnowienie. Panie, okryj nas swoją miłością i zamień łzy bólu w pieśni radości. Niech ci, którzy nas słuchają, będą zbudowani i umocnieni, rozpoznając, że cud już zaczął się objawiać dla chwały Twojego imienia. Ojcze, ogłaszamy, że każdy duch choroby, bólu i ograniczenia musi opuścić to miejsce teraz. Niech każda komórka ciała zostanie odnowiona mocą Twojego tchnienia. Niech każdy dotknięty organ otrzyma nowe życie. Ogłaszamy, że kości są wzmacniane, nerwy odbudowywane, krew oczyszczana, a mięśnie odświeżane. Panie, prosimy, aby Twoje światło przeniknęło do domów, szpitali i cichych pokoi, gdzie zrozpaczone serca wołają o pomoc. Niech Twoje potężne dłonie będą odczuwane jako delikatny dotyk, przynoszący natychmiastową ulgę, usuwający guzy, udrażniający żyły, przywracający wzrok i słuch. Nic nie jest dla Ciebie zbyt trudne, Panie. Nic nie jest skomplikowane dla tego, który stworzył wszystko swoim słowem. Dlatego z duchową odwagą ogłaszamy, że cuda są uwalniane teraz. Podczas gdy trwamy w tej atmosferze wiary, chcemy, Boże, chwalić Cię za wszystko, co już czynisz. Wiemy, że łańcuchy opadają, ciężary są zdejmowane, a ciała odnawiane. Nawet jeśli nasze fizyczne oczy jeszcze nie widzą cudu, wiemy, że w świecie duchowym zwycięstwo już zostało ogłoszone. Dlatego uprzedzamy naszą wdzięczność, wywyższając Twoje imię i ogłaszając, że jesteś wierny, aby spełnić każdą obietnicę. Panie, wierzymy, że bez względu na wielkość wyzwania czy czas oczekiwania działasz w doskonałym momencie. Ty jesteś Bogiem natychmiastowych odpowiedzi, otwartych drzwi i niezaprzeczalnych cudów. Uwielbiamy Cię, Królu Królów, bo Twoja obecność jest potężniejsza niż jakikolwiek ból. Panie, trwamy w tym łańcuchu wiary i zaufania, ogłaszając, że Twoja chwała porusza się pośród nas. Wiemy, że Twoja moc jest nieograniczona i nic nie może oprzeć się Twojej obecności. Dlatego błagamy, aby ta modlitwa o cudowne uzdrowienie dotarła do każdego domu, szpitala i potrzebującego serca.
Wylej, Ojcze, odnawiające namaszczenie na tych, którzy zmagają się z chorobami ciała, umysłu i duszy. Niech kości zostaną wzmocnione, bóle usunięte, a serca odnowione. Deklarujemy w imieniu Jezusa, że każdy duch choroby, niepokoju i ucisku zostaje teraz odparty. Niech ta modlitwa o głębokie uzdrowienie stanie się narzędziem natychmiastowych cudów, aby Twoje imię było uwielbione w każdym świadectwie. Panie, działaj z mocą, rozpuszczając guzy, odbudowując nerwy, odblokowując tętnice i odnawiając każdą komórkę ciała. Wierzymy, że Twój dotyk wystarczy, aby przynieść pełne uzdrowienie i natychmiastowe uwolnienie. Ukochany Ojcze, powierzamy Ci tych, którzy noszą trudne diagnozy i ponure rokowania. Wiemy, że z ludzkiego punktu widzenia wiele sytuacji może wydawać się nieodwracalnych, ale Ty jesteś Bogiem niemożliwego, tym samym, który otworzył Morze Czerwone i wskrzesił umarłych. Dlatego ogłaszamy, że ta modlitwa o cud stanie się kluczem do odblokowania niezwykłych uzdrowień i nieoczekiwanych błogosławieństw. Niech płuca zostaną oczyszczone, serca wzmocnione, a nerki odnowione. Panie, dotknij każdej części ciała, która potrzebuje odnowy i życia, i niech Twoje boskie uzdrowienie objawi się bez zwłoki. Ogłaszamy, że Twoja moc płynie jak rzeka żywej wody, oczyszczając, odnawiając i przynosząc pokój. Niech ta modlitwa będzie szeroko udostępniana, docierając do tych, którzy potrzebują nadprzyrodzonego dotyku i przynosząc nadzieję tym, którzy czują się zapomniani. Panie, wiemy, że każde słowo wypowiedziane w wierze jest słyszane w niebie, dlatego wychwalamy Cię za odpowiedzi, które już są w drodze. Wszechmogący Boże, ogłaszamy, że to jest czas Twojego nadprzyrodzonego działania. Ty jesteś Bogiem, który nawiedza zmęczonych i obciążonych, podnosząc ich mocnymi i kochającymi rękoma. Dlatego prorokujemy uzdrowienie i odnowę we wszystkich obszarach dotkniętych chorobą. Niech ta modlitwa dotrze do ludzi w różnych miejscach, przynosząc wyzwolenie i odnowienie. Ojcze, prosimy, aby każde świadectwo zrodzone z tej modlitwy stało się latarnią wiary, wzmacniając serca i karmiąc nadzieję. Wierzymy, że działasz właśnie teraz, dotykając życia i zmieniając rzeczywistość. Ufamy, że ta potężna modlitwa będzie dzielona i pomnażana, stając się ciągłym źródłem błogosławieństw. Drodzy bracia i siostry, jeśli ta modlitwa dotknęła waszego serca i rozbudziła nadzieję, zapraszamy was do przyłączenia się do nas w tej wierze. Subskrybujcie nasz kanał, aby nadal otrzymywać przesłania pełne mocy i zachęty. Podzielcie się tą modlitwą przynajmniej raz z kimś, kto potrzebuje pilnego cudu.
Rozpowszechniajmy ten łańcuch wiary i zaufania do działania Boga. Trwajmy razem, z otwartym sercem, w oczekiwaniu na więcej nadprzyrodzonych dzieł, które są gotowe, by się objawić. Ukochany Panie, ponownie stajemy w Twojej świętej obecności, z sercami przepełnionymi wiarą, która przenosi góry i przemienia niemożliwe w rzeczywistość. Wiemy, Ojcze, że Twoja moc nie zna granic, a Twoja suwerenna wola nie jest ograniczona ludzkimi okolicznościami. Gdy patrzymy na Twoje słowo, widzimy świadectwa natychmiastowych uzdrowień, zmartwychwstań i cudów, które podważyły logikę, dowodząc, że nic nie jest poza Twoją kontrolą. Dlatego nadal ogłaszamy, że Twoje działanie jest w toku, dotykając każdego życia, które woła o cud. Panie, dziękujemy Ci, że nie musimy rozumieć, jak cud się wydarzy. Wystarczy, że ufamy, kim jesteś. Jesteś Bogiem, który nakazuje wiatrom ucichnąć i wodom się uspokoić. Jesteś Bogiem, który sprawił, że chromi chodzili, ślepi odzyskiwali wzrok, a głusi słyszeli. Wierzymy, że także dziś Twoje niewidzialne ręce działają poza tym, co widzą oczy, usuwając negatywne diagnozy, odwracając trudne sytuacje i odbudowując to, co wydawało się stracone. Ojcze, Ty znasz każdą wylaną łzę i każdą cichą modlitwę, która wypłynęła z udręczonych serc. Ty widzisz wołanie tych, którzy cierpią samotnie, czując się zapomniani lub pozbawieni nadziei. Ale Twoje słowo uczy nas, że nigdy nie jesteśmy opuszczeni. Nawet w najgłębszej dolinie Twoje światło nas odnajduje. Prosimy więc, Panie, aby to światło teraz jaśniało nad tymi, którzy przechodzą przez ciemne noce bólu, niepewności i lęku. Rozprosz, Ojcze, cienie, które próbują zdusić nadzieję i przynieś blask Twojej obietnicy obfitego życia. Niech każdy poczuje teraz Twoją obecność wypełniającą to miejsce, ogrzewającą serca i odnawiającą siły. Wierzymy, że podczas gdy ta modlitwa jest odmawiana i dzielona, cuda są aktywowane, a dobre wieści są już w drodze. Panie, ogłaszamy, że niebo jest otwarte, a Twój Duch Święty porusza się swobodnie pośród nas. Nie ma odległości, która powstrzymałaby Cię od działania. Możesz dotrzeć do tego, kto leży w szpitalnym łóżku, do tego, kto nie ma sił, by wstać, i do tego, którego duch jest złamany. Prosimy, aby Twoje potężne dłonie przepłynęły jak rzeka uzdrowienia, obmywając wszystko, co jest chore, zniszczone lub uszkodzone. Niech strumień Twojej mocy przepływa przez każdą żyłę, oczyszczając krew, odnawiając organy i wzmacniając mięśnie. Wierzymy, że Twoje obietnice są wieczne, a przez nie ogłaszamy uzdrowienie, wyzwolenie i odnowienie nad każdym życiem. Bez względu na powagę diagnozy czy to, co mówi nauka.
Ty jesteś Bogiem, który ma ostatnie słowo. Całkowicie poddajemy się Twojej woli, Panie, bo wiemy, że jest dobra, doskonała i miła. Gdy składamy każde nasze pragnienie przed Tobą, czujemy, jak ciężar zostaje zdjęty i zastąpiony pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Prosimy, aby ten pokój nadal zalewał każde serce, nawet gdy cud się jeszcze objawia. Niech nikt nie wątpi w Twoją moc ani dobroć, ale niech wszyscy z radością zaświadczą o tym, co uczyniłeś. Ogłaszamy, że świadectwa zaczną się pojawiać, a owoce tej modlitwy będą widoczne dla wszystkich. Prosimy również, aby ci, którzy już otrzymali odpowiedź, dzielili się swoimi zwycięstwami, uwielbiając Twoje imię i wzmacniając wiarę innych, którzy nadal czekają. Panie, uznajemy, że prawdziwa wiara nie zależy od tego, co widzą oczy, ale ufa niewidzialnemu, bo Ty jesteś wierny. Dlatego ogłaszamy, że teraz wiara jest budzona w każdym, kto słyszy tę modlitwę. Wierzymy, że bariery są usuwane, a drzwi otwierane. Prorokujemy, że czas Twojego działania jest teraz i że nikt nie zakończy tej modlitwy taki, jaki był na początku. Bóle są uśmierzane, serca uzdrawiane, a radość przywracana. Chwalimy Cię, Panie, bo wiemy, że Twoje słowo nigdy nie wraca puste. Gdy ogłaszamy uzdrowienie i wyzwolenie w imieniu Jezusa, niebo odpowiada, a cuda się dzieją. W duchu wiary i wdzięczności, Panie, wywyższamy Cię i uznajemy, że zwycięstwo już zostało ogłoszone. Ty jesteś Bogiem, który słyszy i odpowiada, który dotyka i przemienia. Choć oczy fizyczne mogą jeszcze nie dostrzegać cudu, w duchowym wymiarze więzy zostały zerwane, kajdany rozwiązane, a obietnice przywrócone. Dlatego oddajemy Ci chwałę, cześć i uwielbienie. Prosimy, aby każda osoba uczestnicząca w tej modlitwie odczuła Twoją miłość w nowy sposób i wyszła stąd wzmocniona, pełna nadziei i gotowa chodzić w pewności cudu. Pieczętujemy każde wypowiedziane dziś słowo mocą imienia Jezusa, wierząc, że uzdrowienie już się dokonało. Drodzy bracia i siostry, kończymy tę potężną modlitwę, ale działanie Boga trwa w waszym życiu. Jeśli poczuliście dotyk Ducha Świętego i wierzycie w moc tej modlitwy, zapraszamy was do subskrypcji naszego kanału. Dołączcie do tej społeczności wiary, aby jeszcze bardziej wzmocnić łańcuch modlitw, który przemienia życia. Udostępnijcie tę wiadomość przynajmniej raz komuś, kto potrzebuje uzdrowienia lub zachęty. Rozprzestrzeniajmy nadzieję i miłość Boga. Niech pokój Pana będzie z wami, a świadectwa waszych cudów pojawią się szybko. Amen.